Dawno, dawno temu mieszkał w zamku leżącym nad Czarnym Jeziorem, które znajdowało się w okolicach dzisiejszej Poręby, możny i bogaty rycerz Żelisław. Pan ten miał dwoje dzieci, piękną, jasnowłosą córkę Bożenę, o oczach jak fiołki leśne, ustach jak maliny i policzkach rumianych jak poranne zorze. Dobra przy tym była, szczera jak złoto i ludziom życzliwa. Mówili o niej ludzie, że piękniejsza od róży jest Żelisława córka. Nie dziw, w ojca się wdała. Żelisław bowiem był dobry, szlachetny, jak mało kto, żeby to wszyscy możni tacy byli jak on. Pan ten szczególnie dobry dla tych swoich poddanych. Nikt w okolicznych wsiach i przysiółkach na niego nie płakał i nie narzekał. Nikt przed pańskim okiem owiec i krów nie chował po lasach. Rycerz Żelisław miał także syna, Bożydara. Był to młodzieniec równie piękny jak siostra, lecz wejrzenie miał chmurne, a twarz posępną. Dzielny przy tym był i dębowi młodemu podobny ze zdrowia i siły. Na złe jednak obracał swoje przymioty. Unosił się pychą i szczerzył bogactwem, myśląc, że on tylko stanowi o wartości człowieka. Łatwo popadał w gniew, nie znał litości, dlatego też lęk srogi budził w poddanych i sługach. Nawet małe dzieci ze strachu kryły się po lasach, gdy we wsi pojawił się Bożydar Żelisławic. Na zamku mieszkał jeszcze jeden młodzieniec, Miłosz. Był to syn przyjaciela Żelisławowego. Był on dzielny, dobry, roztropny, litościwy. Kochał on swego opiekuna i jego córkę Bożenę. Po śmierci rycerza zamku nad Czarnym Jeziorem panem dóbr jego został Bożywoj. Na wieść o śmierci ojca nie zalał się łzami, jak przyjaciel jego Miłosz, ale ucztę huczną wyprawił. Cieszył się, że wszystko teraz będzie jego. Osiadł na zamku ojcowskim, ale nie zmienił się, lecz dalej czynił krzywdę ludziom. Nie pomogły łzy i prośby siostry, biedna Bożena razem z opiekunką swoją, Grzymisławą, uciekać musiały z zamku. Zamieszkały w ubogim dworku po drugiej stronie jeziora. Czarne Jezioro było zwyczajnym jeziorem, umiało przemawiać ludzkim głosem.
Przepowiadało przyszłość i to, co dobre, i to, co złe. Przepowiedziało więc Bożenie to, co miało nastąpić na zamku Bożydara, takimi słowami. Wstrzymaj się, dziewczę, płacz, bacz na zamku, bacz, bo przebrała się już miara, więc nie minie brata kara, patrz, więc teraz patrz. Spogląda Bożena i oczom nie wierzy. Fale na jeziorze podnoszą się coraz wyżej, oto sięgają swoją wysokością pierwszych gałęzi drzew, oto już sięgają wierzchołków. Grzebienie na nich płoną czerwienią, woda posuwa się niby w wielki mur w stronę brzegu, na którym wznosi się zamek. Grzmoty biją dookoła, a jednak zasłużoną karą. Wichura uderza potężnymi falami o zamek. Kruszy się jego mur, wiatr gnie do ziemi najstarsze drzewa puszczy. Wichura straszliwa pędzi wodą ławę coraz bliżej ku brzegowi. Błyskawice oświetlają czarne fale. Nie, szepce przerażona dziewczyna. Nie, litości błagam, litości dla niego, to przecież mój rodzony brat. Czarne jezioro uderza w mur obronny, pada wieżyca, rozsypują się na proch ściany, rycerska siedziba zginęła, pochłonęło ją czarne jezioro i nigdy już na brzegu nie stanął żaden zamek. W odmętach wód zginął Bożydar i wszyscy jego towarzysze. Przy życiu pozostał Miłosz, który na ten czas wyjechał z zamku, aby bronić chłopów od krzywdy, jaką miał im wyrządzić Bożydar. Wrócił do Bożeny, pojął ją za żonę i osiadł w ubogim dworku. Tu również córka Żelisława stawiać kazała chaty dla swojej czeladzi, dając tym samym sposobem początek wsi o nazwie Żelisławice. Rodzina Zalasowskich mieszkała w Żelisławicach przy ówczesnej ulicy Goplana. Niestety dwór ten nie zachował się. Pozostałości po nim to tylko fundamenty, ale po rodzinie zachowała się praktycznie niezniszczona kaplica grobowa przy ulicy Piastów oraz dzieje rodziny. Franciszek Zalasowski, właściciel Żelisławic, miał dwóch synów, Franciszka juniora i Stanisława. Syn Stanisław dziedziczył po ojcu wieś Dziewki, natomiast syn Franciszek junior dostał Żelisławice. Ożenił się, miał 7 dzieci, w tym dwóch synów, Antoniego, który osiadł w Dziewkach, oraz Kazimierza, który wraz z żoną oraz 9 dzieci zamieszkali w Żelisławicach i był kolejnym właścicielem wsi.
Po śmierci Kazimierza spadkobiercami zostali jego synowie Marcin i Hipolit. Hipolit Zalasowski rozwijał hodowlę bydła i owiec oraz był inicjatorem powstania browaru. Po niespodziewanej śmierci Hipolita w 1832 roku brak testamentu doprowadził do podziału dóbr. Połowa przypadła wdowie, a druga połowa podzielona została na dzieci. Matka wraz z córkami postanawiają się spisać na rzecz Franciszka Hipolita, który dostaje na własność wieś Żelisławice. Lecz to nie był dobry wybór, gdyż Franciszek Hipolit zaciągał coraz to więcej i coraz to nowsze pożyczki bez wiedzy i zgody jego małżonki Walerii. Z powodu narastających długów, jak i kredytów, żona postanowiła część swoich dóbr zachować i przepisać swoją połowę swojemu synowi Kazimierzowi, aby nie zadłużył jej części majątku. Lecz niestety długi rosły, gdyż nie były spłacone, więc doszło do najgorszego, co mogło być – licytacji. Na pierwszej licytacji do niczego nie doszło z braku chętnych. W 1872 roku podstawiony adwokat kupił za Kazimierza ziemię Żelisławic. Z powodu ciągle narastających długów dobra Żelisławic nabyli Jan Służałek i Marcin Machura. Po sprzedaży dóbr Żelisławic rodzina Zalasowskich wyprowadziła się.